Dzień dobry Państwu. Witam na Forum Gospodarczym TIME. Dziękuję organizatorom za możliwość wzięcia udziału. Jest to niewątpliwa przyjemność. Nazywam się Maciej Jankowski, jestem adwokatem, partnerem Kancelarii Prawnej Media, specjalizującej się w obsłudze rynku telekomunikacyjnego. Sam zajmuję się tym tematem już około sześciu lat, w szczególności w zakresie obsługi abonentów, umów międzyoperatorskich czy też dofinansowań z P O P C. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Państwu kilka słów odnośnie tematu nowego prawa telekomunikacyjnego, czyli ustawy Prawo komunikacji elektronicznej. Temat zapewne części z Państwa bardzo dobrze znany, a przynajmniej znany w ogólności. Oczywiście mamy piętnaście minut, nie przedstawimy wszystkiego, natomiast wybrałem dzisiaj kilka kwestii, które myślę, że mogą być interesujące i to nie tylko z perspektywy prawników, a, ale też, a może przede wszystkim z perspektywy osób zajmujących się szeroko pojętym zarządzaniem przedsiębiorstwem telekomunikacyjnym. P K E. Jak wiadomo, będzie to niemal całkowita zmiana reguł gry, jeżeli chodzi o warunki prawne prowadzenia działalności. Temat jest rozległy i wynika to zarówno z liczby zmian, jak też, ich, też z ich przekrojowości, czyli tego, jak wielu zagadnień działalności firmy one dotkną. Tutaj w odróżnieniu od większości poprzednich nowelizacji prawa telekomunikacyjnego nie wystarczy przekazanie realizacji zadań jednemu konkretnemu działowi w firmie, czy też tylko zlecenie aktualizacji dokumentacji abonenckiej kancelarii prawnej. Robiąc nawet poglądową mapę wdrożenia, na przykład ta, którą widzą Państwo obecnie na slajdzie, już widać, że wyzwanie jest wielopoziomowe. Dziś przedstawię Państwu kilka luźnych spostrzeżeń dotyczących tych zagadnień, które na slajdzie są zaznaczone kolorem pomarańczowym, a zatem kwestii związanych z budową ofert, migracją abonentów, czy też krótkie przedstawienie przepisów, które mogą bezpośrednio wpłynąć na budżety telekomów. No, wiadomo, wszystko drożeje, będzie też drożała działalność telekomunikacyjna.
Na pierwszy ogień pójdzie zagadnienie migracji abonentów i tutaj ogólne spostrzeżenie, które warto z mojego wystąpienia zapamiętać. Nowe przepisy zdecydowanie będą sprzyjały temu, aby ruchliwość abonentów wzrosła. Z szeregu przepisów, które to klientom będą ułatwiały zmianę dostawcy, wybrałem moim zdaniem dwa kluczowe. Pierwszy to przyznanie abonentom prawa bezkosztowego zerwania umowy w przypadku, gdy dostarczona mu usługa jest niezgodna z umową. Hmm. Abonent nabędzie takie prawo w przypadku wystąpienia znaczących, a przy tym stałych lub częstych rozbieżności między wykonaniem usługi, a tym, jak została opisana w umowie. Co to do końca oznacza? Tego na dziś dzień nikt nie wie, ani u nas w Polsce, ani jak wnioskuję z tego, co, co słyszałem na różnych warsztatach, w których brałem udział, także w większości państw Unii Europejskiej. To pokaże praktyka. Co wiadomo już dziś, to to, że do skorzystania z tego prawa wystarczy abonentowi wyczerpanie postępowania reklamacyjnego. Czyli jeżeli świadczymy usługę w sposób błędny, nie zapewniając jakości, do jakiej się zobowiązaliśmy, to jeżeli klient złoży reklamację, niezależnie od tego, w jaki sposób my, przedsiębiorca telekomunikacyjny, tą reklamację rozpozna, uzyska prawo rozwiązania tej umowy. No, wydaje się, że jest to swego rodzaju game changer, jeżeli chodzi o, o rynek i z pewnością jest to rozwiązanie, które będzie miało znaczący wpływ na, na ruchliwość abonentów. Co ważne przy tym, nawet jeżeli nieprawidłowo będzie świadczona jedna usługa, klient może rozwiązać całą umowę. Drugim zagadnieniem jest niemal całkowita zmiana zasad obliczania odszkodowań za zerwanie umowy przez abonenta. Odszkodowania te nie będą już bazowały na przyznanych ulgach, ale na opłatach abonentowych, jakie pozostały klientowi do końca umowy i zasadniczo będą wynosiły pięćdziesiąt procent takich opłat, a w przypadku sprzedaży subsydiowanych urządzeń sto procent tej części opłaty, która dotyczy właśnie subsydiowanego urządzenia. To powoduje, że takie odszkodowania przy końcu umowy mogą maleć do niemal symbolicznych wartości, co może stanowić zachętę do zmiany dostawcy jeszcze przed terminem zobowiązania. No właśnie, a jeżeli jesteśmy przy temacie ulg i rabatów, no to ten temat będzie wiązał się też nieuchronnie z koniecznością przeanalizowania, czy oferty telekomów nadążają za przepisami.
Proszę zauważyć, że dzisiaj generalnie zabezpieczanie trwałości umowy z abonentem następuje poprzez przyznanie mu możliwie największych rabatów. Wynika to z tego, że decydując się na zerwanie umowy, będzie musiał klient te rabaty zwrócić. Jest to więc swego rodzaju, tutaj duży cudzysłów, kara umowna. Opisana z kolei przeze mnie zmiana zasad liczenia odszkodowań spowoduje, że taki rabat klienta już nie będzie wiązał. Bazując na tym, że nieraz jeden obraz znaczy więcej niż tysiąc słów, pokusiłem się tutaj o porównanie obrazowe tych dwóch sytuacji, w jaki sposób rabaty zabezpieczają odejście abonenta dziś i jak będą zabezpieczały po wejściu w życie P K E. Zwrócić należy uwagę, że no, chociażby zasadne jest przeanalizowanie, czy opłaca się abonentowi dawać bardzo duży rabat w opłatach wstępnych, głównie przyłączeniowych, jeżeli on tego rabatu nam nigdy nie zwróci, jeżeli umowę zerwie, nawet trzy miesiące później. To i wiele innych zagadnień związanych z samym kształtem oferty trzeba będzie przeanalizować jeszcze najlepiej przed wejściem w życie nowych przepisów, a później już mieć to wszystko dostosowane oczywiście. Na projektowane oferty wpłyną też inne przepisy P K E. Sporym wyzwaniem może być częściowe rozszerzenie ochrony konsumenckiej na mikro i małych przedsiębiorców. Jest to temat o tyle interesujący, że tego rodzaju klienci mogą zrzec się niektórych konsumenckich uprawnień. Dodatkowo część regulacji można ominąć, mówiąc kolokwialnie, w przypadku umów negocjowanych indywidualnie. Temat jest prawnie dość złożony, jednak da się znaleźć też prostsze rozwiązania, na przykład podzielenie klientów B dwa B na oferty standardowe, które będą wypełniały wszystkie prawne wymogi, i umowy indywidualnie negocjowane, a także odpowiednie ukształtowanie oczywiście każdego ze wzorców. W moim przekonaniu dla każdego przedsiębiorcy, dla którego segment B dwa B jest niezaniedbywalną częścią działalności, powinien już obecnie zacząć opracowywać sobie rozwiązania w tym zakresie. Nie sposób też nie wspomnieć o wprowadzanym przez P K E limicie okresu zobowiązania, który wyniesie dwadzieścia cztery miesiące. Dla umów B dwa C nie będzie to być może zbytnia rewolucja. Jednak już dla umów B dwa B, a te zmiany dotkną znaczną część umów B dwa B, już jak najbardziej może taką rewolucją być. Co istotne też, zakaz zawierania dłuższych umów będzie dotyczył urządzeń subsydiowanych w abonamencie poprzez wprowadzaną też przez P K E regulację umów pakietowych. I tu jednak zachowane zostaną pewne możliwości zawierania dłuższych umów, czy to poprzez umowy indywidualnie negocjowane na rynku B dwa B, czy też poprzez odpowiednie ukształtowanie ofert wiązanych na rynku B dwa C. No i przechodzimy w końcu do zagadnień zdecydowanie bardziej namacalnych, a więc do kwestii pieniędzy i budżetów. Z pewnością nowe przepisy odbiją się na budżetach przedsiębiorców, odbiją się też w szczególności na kosztach działalności telekomunikacyjnej. No i tutaj można powiedzieć, że ten wpływ będzie dwojakiego rodzaju. Znaczy, po pierwsze trzeba zaplanować koszt wdrożenia, który, które zgodnie z pierwszym slajdem może obejmować naprawdę duży zakres wydatków, od obsługi prawnej przez szkolenia po wdrożenia I T w wielu systemach. Z drugiej natomiast strony nowe przepisy podwyższą też w sposób bezpośredni koszty działalności. Przewidywane jest bowiem podwyższenie opłat związanych z działalnością telekomunikacyjną i mówimy tutaj zarówno o rocznej opłacie telekomunikacyjnej, której maksymalny pułap wzrośnie aż trzykrotnie z pięciu dziesiątych procent do piętnastu dziesiątych procent przychodu. Natomiast pozostałe opłaty, na przykład za numerację czy częstotliwości, ich maksymalny pułap określony ustawą wzrośnie o około dwadzieścia pięć procent. Projekt rozporządzeń opublikowany jeszcze tych opłat nie zmienia, natomiast założyć można, że nie po to w ustawie wprowadza się wyższe limity, żeby z tego później rozporządzeniem nie skorzystać. Z mojej strony na ten moment to wszystko. Oczywiście nie zgłębiliśmy tematu kompleksowo, nie jest to możliwe w ciągu piętnastu minut, natomiast jeżeli temat nowego prawa telekomunikacyjnego jest czymś, co Państwa interesuje, zachęcam serdecznie do śledzenia naszej strony internetowej, a także profili w mediach społecznościowych, w szczególności LinkedIn. W kolejnych miesiącach planujemy regularne publikowanie tam materiałów dotyczących nadchodzą-, nadchodzących zmian w prawie telekomunikacyjnym. Zachęcam też do osobistego kontaktu ze mną, dane podane na slajdzie. Tymczasem życzę udanego dnia, udanej konferencji i mam nadzieję do zobaczenia.